Ja nie pamiętam swoich pierwszych dżinsów. Znaczy pamiętam jakieś takie niby dżinsy, a niby nie. Z jakiejś tkaniny nie do zdarcia.
Najwyraźniej dzisiaj będziemy potrzebowały dużo szampana.
Mamy spore zapasy.
Jakby ktoś mi ze dwa lata temu powiedział, że w taki sposób będę spędzać Sylwestra.
A ja o niczym innym nie marzę od dwunastu lat.
Szczęśliwego Nowego Roku!
I to jest właśnie dla mnie demokracja. Kiedy masz prawo nie znać nazwiska swojego prezydenta. No, to jest dla mnie demokracja.
Sama cela ma jakieś półtora metra szerokości, a długości tak ze trzy i pół metra. Pierwsza rzecz, jakiej się człowiek uczy, nikomu nie przeszkadzać.
Żądam adwokata! Żądam adwokata!
W więzieniu najstraszniejszy moment to jest to, kiedy dostajesz fotografię bliskich. Rano zaczynasz płakać, a następnego poranka kończysz. Tam jedynym twoim zadaniem jest przeżyć dzień. Nawet nie dzień, a tę minutę.